Kilka ostatnich dni upłynęło na żywiołowych dysputach i na podejmowaniu posłów. Ale musiał przyjść moment należnego odpoczynku, jakim było wydarzenie towarzyszące – królewska biesiada. Jednym z ważnych punktów programu miał być popis niedźwiedników, treserów niedźwiedzi. Mieli oni wykonać swój jeden z najbardziej znanych numerów – walki niedźwiedzia z psami. Tym razem miały być użyte psy królewskie z dworu. Tyle tylko, że te psy dobrze odżywione, nie bardzo ochoczo chciały wziąć udział w programie. No, jeden z nich podszedł, obszczekał nawet przez moment niedźwiedzia, no ale dość powiedzieć, kompletna klapa z widowiska. W tym momencie pojawił się nieoceniony błazen, który i królowi, i wszystkim ogłosił, żeby następnym razem koniecznie wzięto królewskich pisarzy, bo oni nigdy nie są nasyceni. Czy to trudy podejmowanych decyzji, a może pokłosie wczorajszej biesiady? Dość powiedzieć, że poranne słońce szczególnie mocno raziło naszego króla prosto w oczy. Spytacie, którego? <laughs> Cóż, nie powiem. Król nie podpisał formularza RODO i ja nie mogę tego ujawnić. Tym bardziej, że rzecz nie dzieje się przecież w przestrzeni publicznej, a w jego królewskiej sypialni. Ale to nie jest ważne dla naszej opowieści. Ważne jest to, że ogólny stan zdrowia, ból głowy, ból mięśni. No cóż, szybko wezwano królewskiego cyrulika. No ten gotowy na wszystko przyniósł ze sobą nawet słój pełen robaków. Dziś wiemy, że były to pijawki. No i szybko przystąpił do upuszczania królewskiej krwi. Wyobraźmy więc sobie tą sytuację. Trzy robaki przytknięte do królewskiego ciała chłepczą jego posokę niemiłosiernie. Zrazu nieduże, mikre, a wkrótce pęcznieją obelżywie, jak ten kciuk u dłoni wielkie się robią.
A wkrótce odpadają jeden po drugim, nasycone królewską posoką. Szybko błazen królewski, który przecież naszego króla o krok nie odstępuje, rzekł do niego: królu, te robaki to jak fałszywi przyjaciele. Zrazu przychodzą do ciebie w pokłonie, zgarbieni, a gdy uzyskają wszystko to, co potrzebują, odchodzą w siną dal. Tak jak te robaki, które od ciebie odpadły, gdy się nasyciły. Jak usłyszeliście, błazen to nie tylko żarty, figle czy jakieś anegdoty. To także bardzo celne, psychologiczne i często filozoficzne uwagi, za które był ceniony nie tylko przez króla. Od błazna dowiedzieliśmy się już, jak on postrzegał królewskich dworzan. Ale jak dworzanie rozpoznawali królewskiego błazna? No z całą pewnością po jego barwnym stroju. Stroju, który podobnie jak uniform Herolda zaczął kształtować się w czternastym wieku, a został zaprojektowany w specyficzny sposób po to, aby każdy na dworze mógł błazna już z daleka rozpoznać. Chodziło bowiem o to, że tylko on miał ten przywilej, aby królowi prawdę prosto w oczy powiedzieć, <laughs> no i też z niego móc zakpić. Chodziło więc, aby nikt inny z tego przywileju nie korzystał. Błazen na głowie nosił czapę, zwaną również kuklą. Miała ona specyficzny kształt nawiązujący do kaptura, do kaptura pielgrzymów. Chodziło o to, że błazen często przebywał incognito, miał też swoją misję do spełnienia. Czapa błazna wyposażona była zawsze w uszy, tyle tylko, że mogły być, tak jak tutaj widzicie, w mięsiste, opadające nieco uszy osła. No i to nawiązywało do jurności tego zwierzęcia i do tego, że błazen często w swoim języku jakieś rubaszne opowieści, erotyczne nawet, wprowadzał. Y, uszy mogły być również w innym kształcie, wysoko ustawione, króciutkie, jak u sarny. Ważne, że zakończone były dzwoneczkami. Dlaczego spytacie? No bo na kościelnych wieżach po co dzwony dzwoniły? Ano ogłaszały albo wybór nowego króla, śmierć starego, zwycięstwo, porażkę w jakiejś bitwie. Dość, że ogłaszały ważne wydarzenie, wskazywały na ważną osobę. No a przecież błazen ważną osobą na dworze był, stąd też obwieszony był gdzie tylko mógł, a zwłaszcza na czapie dzwoneczkami.
A te dzwoneczki bardzo często układano w tak zwany koguci grzebień, który widzicie tutaj na czubku mojej czapy. Kogut w średniowieczu symbolizował waleczność i inteligencję. Coś, co musiało charakteryzować błazna, który niejednokrotnie przeciwko całemu dworowi występował i musiał o prawdę z wszystkimi, także z władcą, walczyć. A strój błazeński musiał być wielobarwny, często na pół przedzielony. Błaźni w Polsce lubowali się w czerwieni, bo to nawiązywało do barw królewskich. Błaźni we Włoszech, w Anglii, no ci nosili się raczej na niebiesko. Znowu w Burgundii obowiązywały stroje żółto-czerwono-zielone. Ale wszyscy błaźni nosili najbardziej modne nogawice w dwóch kolorach, w zielonych i w niebieskich. Tymczasem w moich dłoniach widzicie kolejny wyjątkowy błazeński gadżet. Laska, kluka, podobnie jak berło królewskie, pełniło bardzo ważną rolę w przypadku błazna. Symbolizowała jego wolność słowa. Moi drodzy, zakończona bardzo często podobizną błazeńską, co wskazywało na jego wyjątkowość. A także mogła być zakończona lusterkiem. No, tu podkreślała trochę samotność błazna, który lubił się w nim przeglądać. Tyle tylko, że ta podobizna mogła być zamieniona w zwykłą kulę, kulę przymocowaną rzemieniem. I wtedy ten y, gadżet błazeński, te berło jego, zwane było wierciochem, bo to w lewo, to w prawo, błazen podskakiwał i ta kula również zmieniała swoją pozycję. Wskazywało to na błazeńską wścibskość. Ale również zwany był wtedy ten przyrząd cepem. I tak jak rolnik młóci cepem zboże, tak błazen swym językiem bardzo szybko opowiada i jak słyszycie, również nim młóci. <laughs> A błazen swoje opowieści często wyposaża w dodatkowy hałas, zwyczajnie bębniąc i tarabaniąc. I tak też jest przedstawiany na dawnej ikonografii, wraz ze swoim bębenkiem, na którym częściej hałasuje niż gra.